Oh, let it snow.
Witajcie. Z okazji zbliżających się świąt chciałbyśmy Wam życzyć wszystkiego co najlepsze, zdrowia, szczęścia i przede wszystkim pieniędzy.
Cześć. Przede wszystkim.
Unikalnych użytkowników, lajków na Facebooku, lajków, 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 tylko lajków, ale nie kupowanych.
Miłości, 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 fanów. Dobra. Na Allegro.
Prawdziwych.
The weather outside is frightful.
Paulina chciałaby Wam pożyczyć pociechy z dzieci.
Tak, żeby dawały wam coraz więcej tematów do napisania na blogu <laughs> i do poczytania u nas.
To nie piszcie o kupach.
Tak.
Nie.
Nie jest fajne.
Nie, chyba że tak jak matka jest tylko jedna.
Tak, bo matka jest tylko jedna.
Tylko jedna.
We've no place to go. Let it snow, let it snow, let it.
Niech się spełniają wasze marzenia i znajdźcie czas dla siebie, mamy.
Przede wszystkim. No wiadomo, dlaczego tutaj jesteśmy, dzieci nie mamy. Dobrze, że nie ma tutaj nikogo ze znajomych, bo oczywiście jak zwykle padłoby pytanie, gdzie są nasze dzieci?
Gdzie są nasze dzieci?
Także nasze dzieci spokojnie, nic się nie dzieje.
Są bezpieczne.
Także życzę Wam wszystkiego najlepszego, żeby spełniły się Wasze marzenia, wszystkie plany zostały zrealizowane.
I te blogowe, i te w życiu osobistym.
Dokładnie tak. Przesyłamy Wam moc buziaków i pozytywnych wibracji.
I
Let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm.
wszystkiego najlepszego.
But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm.
Pozwolę.